I witam to gorąco w kolejnym programie Bitcoin Phoenix, Bitcoin S V Polska. Wracamy do oczywiście deweloperów. Zobaczymy, co dzisiaj dowiemy się w kolejnej audycji. Sam nie wiem, bo tej części <laughs> nie obejrzałem, ale wydaje mi się, że zaczną mówić tutaj też o skalowalności w tym momencie po wypowiedzi ostatniej, jeżeli chodzi o ostatnią audycję. Także przenieśmy się do tej audycji. Zobaczcie, jak niewiele osób ogląda praktycznie to, chyba że większość obejrzała już po angielsku, no to super. Też można oczywiście po angielsku obejrzeć sobie w dwie godzinki taką audycję i wiedzieć wszystko, a my przejdziemy dla tych, którzy może nie do końca jeszcze sobie radzą z angielskim. Na tyle, ile potrafię, tutaj wam też pomogę w tym.
Um, that stuff is, is concerning to me because I do think scaling is really important.
Wydaje mi się, że skalowalność jest bardzo ważną rzeczą.
I also think that that shows the over, uh, overestimation of some of the technical stuff uh, and, and fear of, of how things actually play out in the real world. Um, like B S V has already proven that larger blocks are possible.
Z drugiej strony na przykład no, taka bojaźliwość przed tymi większymi blokami też nie jest za świetna, bo widzimy, że w przypadku B S V to tutaj nam udowadnia, że można skalować za pomocą wielkich bloków.
I mean, I think that's a sort of like, that's a, that's a non-issue now. Um,
Więc widzimy, że tutaj nie mamy jakiegoś problemu z tym.
and yet there's still this fear of like someone getting kicked off the network. Oh no, we can't do that. We can't scale too fast because then someone's not gonna be able to run a node. And that just seems uh, uh, naive to think that you're going to build a global economy based on Bitcoin Cash that way.
I po prostu też nie możemy się bać tego, że no wiadomo, bez skalowalności tutaj dojdzie do tej globalnej technologii, bo to jest naiwne podejście, jeżeli chodzi o, o Bitcoin Cash.
Yeah,
Well, and we're ten years in. And so the argument of like, well, of course, eventually, but we're so far from that. It's like,
Jesteśmy już dziesięć lat w krypto i cały czas mówimy o tym, że w końcu tutaj będzie ta skalowalność, ale nadal jesteśmy tak daleko.
like how far from that are we?
Yeah.
How far from caring about worldwide levels of scale are we? If you look at
Jak daleko jesteśmy właśnie od tej skalowalności na miarę całego świata.
great startups, the Facebooks and the Amazons and whatever, you know, they hit a parabolic growth point at some point.
I mamy takich rywali jak Amazon, powiedzmy Facebook, gdzie no pewnie w jakimś czasie tutaj osiągną, albo już osiągnęli paraboliczne wzrosty.
And like, you're ten years in, for God's sake, how long do you push that down the road? Oh, well, not,
I my jesteśmy tutaj dziesięć lat już w tej technologii i jak długo będziemy jeszcze czekać?
not now, but in fifty years. Are, and what are the time scales?
And how long do you think we even
I niektórzy mówią, może nie teraz, ale za pięćdziesiąt lat.
have?
Right.
Yeah.
Ile czasu tutaj mamy?
especially with the decreasing um, block reward.
No na pewno, jeżeli chodzi o coraz to mniejszą nagrodę za blok.
I, well, I wanna, I wanna take the contrary position and say there is nothing wrong with having smaller ambitions.
Nie ma w tym nic złego. Tutaj chciałbym podejść od takiej innej strony też do tego. Nie ma nic złego w tym, że no, jest powiedzmy idea czy wizja tego, żeby zacząć po prostu powoli z tym.
So if, if, if everybody was explicit in, in stating what their goals were, I think it would be helpful. So B, if B T C was like, look, we're not trying to be world money. We're gonna be bomb-proof uh, money that you have to be kind of technically savvy, and we have all of these
Tak jak w przypadku B T C, że po prostu no, próbujemy być tutaj pieniądzem światowym, ale wiemy, że po prostu to jest taki zupełnie inny wydźwięk tego, tej prób, bo jeżeli każdy by był po prostu tak wylewny na temat tej technologii, że po prostu to zmieni świat, wtedy troszeczkę by tutaj też to nie pomagało.
properties that are inherently inefficient. We're never going to get worldwide adoption. I'd be like, oh, well, that,
Heck, they could they could just take the, the, the network completely uh, offline to prevent against solar flares and just like have a, you know, have like a, uh, <laughs> what are those old called?
sure. <laughs>
The, uh, you know, little beads that you slide around on a
Yeah.
I można przecież wziąć sieć B T C offline, jeżeli pojawia się jakiś problem i wtedy spokojnie tutaj podejść do tematu. Oczywiście to jest ironia.
Yeah. <laughs> An abacus.
<laughs> an abacus in a vault somewhere.
Uh, so <laughs> you could actually hash that way. You, you could, well, anyway. Um, <laughs> yeah.
Send little messages via, you know, Morse code over the Telegram.
Albo żeby wysyłać wiadomości za pomocą Morse, kodu Morsa, za pomocą Telegramu.
Well, I,
But, but by the way, Andreas Antonopoulos has a, a talk called Money as a Content Type,
I Andreas Antonopoulos miał właśnie tutaj taką informację o tym, że pieniądze jako koncept,
where he doesn't take it that far with those jokes, but but he does make a case for, for that kind of vision for B T C.
ale też widzi taką wizję, powiedzmy, w B T C, gdzie byśmy, powiedzmy, tutaj wysyłali alternatywnymi metodami.
yeah, so
Be, be, be able to, yeah.
Bunker coin. I like that.
<laughs>
Bankier coin.
Monero kind of takes this approach, and I'm a, I'm a fan of a lot of parts of Monero. I think it's got a unique use case of being a privacy coin. And
Oczywiście mamy tutaj też Monero, który też ma też tutaj swoje zalety, jest unikalnym coinem.
they've essentially said, look, we have expensive transactions, and that's the way it is.
I Monero mówi, że mamy drogie transakcje, ale tak po prostu jest.
And we're not trying to be world money. We're
Nie próbujemy być tutaj światowym pieniądzem.
trying to be, we're trying to be capture a more niche market,
Nie próbujemy tutaj jeszcze znaleźć większego marketu.
and people pay a few dollars for a transaction. That's the way things are.
I ludzie płacą po prostu parę dolarów za transakcję. I tak to się dzieje.
Cool. I, I dig that. But to pretend like you're trying to be global money,
Ale jeżeli chodzi o te wszystkie projekty, które udawają, że chcą być globalną gotówką czy, czy walutą
and then you're worried about some of these um, scaling problems and the health of nodes,
i w tym samym czasie martwisz się o, powiedzmy, skalowanie nodów, czy skalowalność albo wielkość bloku,
I think that's that's actually the issue. Because I, because <laughs> like I've had conversations with some of these people, specifically in Bitcoin Cash, and they'll say, oh, well, we can't have these, these big blocks now because
tu też jest problem. I teraz też miałem konwersację z ludźmi z Bitcoin Cash na przykład, że niektórzy mówią, ej, ale przecież nie możemy mieć tych wielkich bloków, bo po prostu to załamie te nody, które tutaj są.
they'll break the nodes. I think, okay, okay, well, hang on, hang on, bear with me for a second.
Ale mówię do nich, ale poczekajcie, poczekajcie na chwilę.
So a few years down the road, on the, the roadmap that we've all agreed to, there are one gigabyte blocks.
Mówiliśmy o tym przecież, że za parę lat będziemy mieć tutaj w Bitcoin Cash właśnie te jednogigabajtowe bloki. To był zawsze nasz plan.
So if we're going to a state in which there are one gigabyte blocks,
Także jeżeli idziemy do takiego scenariusza, gdzie są te jednomegabajtowe bloki,
that means at some point we're going to be, uh, the network is going to be so constructed that these small nodes will not be able to function.
wtedy te małe nody i tak dzięki tej konstrukcji jednogigabajtowych bloków no nie będą tutaj miały prawa bytu, bo po prostu tak będzie skonstruowany blok tutaj w Bitcoin Cash na przykład.
So what's the problem then? Is your, is your,
Także jaki jest tutaj problem?
is, is the way that you're conceiving of things like, oh, we need a two-year time period where we have these really small nodes on the network,
Czy chodzi o to, że na przykład potrzebujemy dwa lata, żeby mieć nadal te małe nody na sieci
and then those nodes and businesses are just gonna die out when nodes get big, uh,
i te nody po prostu i tak tutaj wyginą, jeżeli bloki będą większe.
uh, blocks get big enough, right? So I, I see that, I, I agree with you guys. I see that as a problem that uh, it's, if, if you have a clear goal that eventually we're going to gigabyte blocks, which means you're only gonna have businesses essentially that are running nodes, then it's okay if we are there now, essentially.
Także jeżeli będziemy mieć plan jakiś, żeby dojść do tych jeden, dwóch gigabajtów, no to okej, jeżeli te małe nody będą powiedzmy w przyszłości też tutaj ginęły.
Yeah, it's an interesting, uh, an interesting parallel there, I think, is Apple, because they're in a similar situation where they have a lot of users with a fixed piece of hardware that they've
I podobnie tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o Apple, gdzie mają wielką ilość konsumentów i mają ten produkt, który jest zafiksowany w jednym stadium
invested money in, and they probably can't afford to upgrade
i pewnie nie mają teraz, powiedzmy, czasu czy, czy, czy wystarczająco planu na to, żeby zupgrade'ować ten system
in their phones, in their pockets.
w ich telefonach.
And they will do things like an iOS upgrade with new features
I wtedy na przykład robią te upgrade'y z iOS-em, z nowymi funkcjami,
that only works on the newer version of the phone, or even
które tylko działają na, powiedzmy, nowszych telefonach.
an upgrade where, hey, we no longer sell corded headphones. And You know, you don't wanna go so far that you alienate everybody,
I z tej strony też nie chcesz iść za bardzo od tej strony, co Apple robi, że po prostu jeżeli powiedzmy w nowych telefonach update'ujesz oprogramowanie, to zostawiasz tych starych konsumentów w tyle.
but they're willing to say, look, we're valuable enough that we know we can push out this new iOS and all the old phones are gonna suffer a little bit because of it.
Ale są w takiej pozycji, że mogą to zrobić, bo po prostu te nowsze telefony na tyle są cenione i ta praca włożona w to, że po prostu to przewyższa taką decyzję.
And, uh, that's okay, 'cause they're not our current customer focus. We're
I to jest ok w ich przypadku, bo to nie jest ich cel klientów w starych telefonach.
trying to grow. We're trying to go into the future.
My tutaj chcemy iść po prostu w przyszłość.
Um, and just a, fe- a fear of that, I think, is a bit, a bit disconcerting,
Yeah, if
Dlatego strach przed tym jest troszeczkę, no przynajmniej dziwny.
especially this early phase. It's so early still. You're trying to worry about like hobbyist level shit.
I know, I know.
No i w tym momencie jesteśmy tutaj, powiedzmy, w Bitcoinie, tutaj od tej strony, w tak wczesnym stadium, gdzie my martwimy się o jakieś duże skalowalności, problemy z tym, gdy, no nie wiem, czy próbujemy tutaj utrzymać hobbystyczne podejście do tej światowej gospodarki.
I, I, if I'm being honest, I think that there are several somewhat prominent devs in B C H who don't like the idea of getting to gigabyte blocks.
Wiem, że przynajmniej w Bitcoin Cash jest paru deweloperów, którzy nie chcą dojść nawet do jednogigabajtowych bloków w przyszłości.
Yeah, I think so too.
I just think that's the fact of the matter. I think it was a compromise. It was a,
I wydaje mi się, że to jest bardziej kompromis teraz.
it was a decision to have that roadmap a long time ago,
I była kiedyś decyzja, żeby mieć tą, ten plan, jeżeli chodzi o Bitcoin Cash, długoterminowy.
um, a couple of years ago. And then now gigabyte blocks are seen as, oh, that's the B S V stuff. And I think they
I teraz bardziej tutaj podejście do tych dużych bloków Bitcoin Cash jest nie, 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 to jest bardziej Bitcoin S V, my w tą stronę nie idziemy.
actually, some non-zero amount of them are like, well, we don't need that anymore. We didn't really believe that. We're
I niektórzy z deweloperów mówią właśnie w tym momencie w Bitcoin Cash, że aj, nie potrzebujemy już tej, tego planu, tej drogi. To już się zmieniło.
going for, you know, thirty-two meg to a hundred meg blocks.
Maksymalnie może tutaj pójdziemy do trzydziestu dwóch megabajtów, może sto megabajtów.
Um,
So, so T,
Does that worry you?
Także tutaj macie odpowiedź na drugą z rzeczy, która się dzieje wewnątrz Bitcoin Cash, gdzie niektórzy deweloperzy twierdzą, idziemy do jednogigabajtowych bloków, tak jak to było w planie, a niektórzy niestety po prostu, albo stety, zależy jak market oceni w przyszłości, decydują się na maksymalne trzydziestodwu stu megabajtowe, może w przyszłości, bo jeżeli byśmy o-, o-, oglądali audycję pomiędzy deweloperami na Bitcoin Phoenix, na tym głównym kanale, to wiemy, że na Bitcoin Cash wtedy była Taka wizja, że do dwudziestu jeden megabajtów jest jeszcze w miarę bezpiecznie ze względu na decentralizację tych małych nodów w postaci Raspberry Pi, że nadal będą tutaj sobie świetnie funkcjonować. No a tutaj widzimy, że jest jednak problem pomiędzy deweloperami, którzy chcą skalować ogromnie, a jedni mówią nie, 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 to jest wersja Bitcoin S V.
Go ahead.
Yeah, hell yeah, it worries me.
You know, it's very worrying. It worries me too.
Yeah, that's
I to też mnie po prostu martwi, Derek mówił.
the most bearish thing on, on B C H to me. T K, I wanna ask you, with Steve's, I, I love Steve's point about, 'cause I can relate to it very much with, uh, <laughs> with startups, of niching down and saying, look, we're gonna own this, whether that's all you ever are or whether that's your initial entry point into the market. It's a clear, defined niche that you can absolutely dominate. And then if you wanna expand later, fine. Um, in a world where maybe there's a lot more coins that are niching down, do you see the B S V approach as being like a startup that's like, hey, we're gonna build a platform that literally does everything from day one? And,
No, czyli nawet nie trzeba tego wszystkiego tutaj tłumaczyć. W ostatnim zdaniu sprecyzował dokładnie to, co mówi, bo widzę, widzą, że e, na przykład Bitcoin S V idzie właśnie w taką nisz. Bardziej tutaj dalej wypowiada się, czy tak naprawdę Bitcoin S V idzie w tą stronę, że to będzie platforma od wszystkiego.
and it's like, well, okay, your odds of succeeding at that are really low 'cause you're trying to do too much. Pick one
Bo wtedy pamiętajmy, że prawdopodobieństwo takich, powiedzmy, planów jest bardzo niskie, bo próbujecie wejść w każdy wymiar, powiedzmy, różnych gałęzi przemysłu. Tak jakbyśmy kiedyś oglądali też tutaj wywiad, pamiętam, swego czasu tłumaczyliśmy z Bradem Garlinghouse'em. Ich sukcesem jest to, że po prostu, i porównywał to do Amazona, że zajęli się jedną rzeczą, czyli płatnościami. Dopiero gdzieś słyszymy z biegiem czasu, że X R P czy Ripple wprowadzał jakieś dodatkowe mm, funkcje. Niektóre z tych funkcji ostatnio są zamykane niestety ze względu czy to na prawo, czy to y, na inne, na, na inne rzeczy. Ale Brad Garlinghouse właśnie się wypowiadał w owym czasie, że ich sukcesem jest to, że jak Amazon zaczynał od książek, oni zaczynają powiedzmy od tych płatności y, międzynarodowych i, i, i że tak to działa. Więc tutaj jest dobre pytanie w stosunku do T K Colemana, czy za dużo po prostu nie bierze sobie Bitcoin S V na swoje barki.
really tiny, tiny niche and go win that. Do, do you feel like trying to be every, we're all data storage, we're all universal cash, we're, we're apps consumer facing, we're enterprise, we're everything. Don't worry, it can literally do everything, and everything that you think that it can't do, I've already patented anyway.
<laughs> Także on tutaj mówi, że wchodzicie w aplikacje, wchodzicie w płatności, wchodzicie w data storage, wchodzicie oczywiście jeszcze w różne inne rzeczy i czegokolwiek nie można zrobić na innym blockchainie, można to zrobić na Bitcoin S V, czy po prostu ta wizja, gdzie nawet jeżeli nie macie tej funkcji u siebie, to macie patenty, możecie zniszczyć konkurencję, oczywiście z ironią.
Uh, you know, like, does that worry you? Is it, is it too big of a vision that means you're not gonna be focused enough to win one niche with total domination?
Czy to po prostu nie jest za wielka wizja podciągnięta na wasze bary, można powiedzieć, ramiona?
Yeah, so, you know, I, I think when, when you hear um, people in B S V say uh, the, the Bitcoin, like everything can be done on Bitcoin,
I jeżeli słyszymy w społeczności B S V, że wszystko może być zrobione na Bitcoinie,
that, that's not, that's not necessarily like the statement of a, of a business model,
to nie jest oczywiście, no, wypowiedź modelu biznesowego,
but, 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 it, but it's, it's the clearing away of, of the very misconception that gave rise to the altcoin uh, market, right?
ale po prostu to podpowiada nam, dlaczego te wszystkie altcoiny, kryptowaluty się pojawiły.
Right? I mean, so this idea that we need Ethereum to be a world computer
To, że na przykład potrzebujemy Ethereum, żeby być świat, by był światowym komputerem, czy powiedzmy platformą od smart kontraktów.
in order to do on-chain application development is based on the assumption that we can't scale Bitcoin.
Wszystko to się wydarzyło dlatego, że nie można było skalować Bitcoina, czyli taka była wizja.
And so I, I think it is very important to say it can all be done on Bitcoin.
Także bardzo ważne jest to do, do powiedzenia, że może wszystko być tutaj stworzone na Bitcoinie.
And that's the foundation for getting to the niche stuff,
I to jest ten fundament do przejścia dalej.
because the way you set up the platform
Dlatego, że w taki sposób, w jaki chcesz tutaj ustawić tą platformę,
is you make it possible for people in the marketplace to compete with each other and
bo dajesz możliwość ludziom, którzy są w tym markecie, rywalizują ze sobą i mając tą możliwość odblokowanych tych wszystkich funkcji, to społeczność może mniej, market decyduje i konkurencja, czy faktycznie jest na to nisz albo jakaś, e, można powiedzieć z drugiej strony, e, użyteczność, która wprowadzi jeszcze większą wartość tego projektu, który chce tutaj budować.
determine what the best niche is. So you, you don't have Calvin or Craig saying, hey, the area that we want to niche down and succeed in is, you know, weather data, or,
Także nie mamy tutaj osób, powiedzmy Calvin R. czy um, Craiga Wrighta, którzy mówią, ej, nie, nie, my tylko się skupiamy na um, aplikacjach pogodowych,
or the area we want to niche down and succeed in is this or that.
albo w płatnościach, albo w innych rzeczach.
You create the space where people can come on, they can develop businesses on chain.
Także kreujesz takie miejsce, gdzie można właśnie ludziom pozwolić na budowanie, na kreowanie nowych aplikacji na blockchainie.
You can them to do so economically,
I możesz ich zachęcić ekonomicznie do tego, żeby to robić.
and they can compete with each other, and you,
I wtedy oni ze sobą rywalizują. No tak jak na przykład dzisiaj mamy w rywalizacji e, trzy czy cztery nawet e, platformy, które zajmują się e, płatnościami. Mamy Money Button, mamy SendBe, mamy oprócz tego też PayMail i oni teraz ze sobą będą rywalizować, oczywiście w taki normalny sposób, bo widzę, że te wszyscy, wszyscy deweloperzy się spotykają gdzieś tam i, i pomagają sobie z jednej strony, ale z drugiej strony każdy z nich chce mieć najłat-, najłatwiejszą implementację do innych aplikacji, jak najlepsze wprowadzenie. Money Button ma ten właśnie switch, który się używa, czyli taki e, logujemy się do tych wszystkich aplikacji, wtedy możemy bardzo prosto za pomocą jednego slidera tutaj wykorzystać te płatności. Tak samo inne platformy w płatnościach rywalizują pod takim względem, że łatwość zapamiętania maila albo nicka. Money Button. Mamy powiedzmy tak samo, że za pomocą dodajemy znaczek dolara i jest nick. W PayMail dodajemy znaczek maila i też wysyłamy na maila praktycznie wewnątrz aplikacji. Więc tutaj jest ta zachęta do rywalizacji.
you allow the market to decide. So
I wtedy market decyduje.
I, I, I don't think B S V is just sort of taking an approach of let's just try to do anything. It's let's make everything possible,
I tutaj bym odpowiedział na to pytanie tak, że nie, że można wszystko zrobić na Bitcoinie, tylko po prostu, że stwórzmy takie środowisko, gdzie to wszystko jest możliwe,
and the market will determine what works.
a wtedy market będzie determinował to, czy faktycznie będzie to działać.
Yeah, I want to piggyback on that. I, I, I generally agree. And it comes down to the actual capacity of the platform,
I wtedy tutaj wszystko zależy właśnie od możliwości danej platformy.
because it's probably the case that the startups, when they bite off more than they can chew, it's, it's you could kind of think of it as for technical reasons or like logistical reasons, you actually can't do it. You don't have the
Bo niektóre startupy, które wchodzą na przykład w ten rynek i, i powiedzmy mają większe zamiary niż mogą tutaj ugryźć pewne techniczne rzeczy,
resources to do all of that. Doesn't work. But if the if Bitcoin actually,
Product market fit is usually the bigger reason, to be honest.
yeah, well, okay. Well, um, if if the actual underlying platform can do all of these things, then
ale jeżeli ta platforma, na której się buduje, powiedzmy tak jak w przypadku Bitcoin S V, mówi tutaj Steve, no to wtedy mm, faktycznie
yeah, I think uh, I, I think that is um, I think that is at, at the very least good marketing <laughs> for
przynajmniej to jest dobry marketing z jednej strony
Yeah.
B S V. It,
dla Bitcoin S V.
I don't, I don't wanna see anyone discouraging like u-, particular use cases right now, you know, and, and I, I think it's, I think it's smart to allow people to try to figure out what's gonna be efficient and what's not gonna be efficient.
it might. Uh, oh,
I też nie podzielam tego zdania, że na przykład mówi się tutaj źle na temat tych aplikacji, że nie ma użyteczności albo że są trywialne. Po prostu dajemy ludziom możliwość, tutaj Derek zauważa, że po prostu budują coś, dopiero ta wartość wzrasta. Pamiętajcie, że nikt na Bitcoin S V nie wydaje tutaj I C O w postaci dajcie mi dziesięć milionów, czy czterdzieści milionów dolarów, czy dwieście milionów dolarów, a my dowieziemy ten produkt. Nie, każdy wchodzi, ma swój team, buduje od początku. Dopiero kiedy ta aplikacja łączy się z głównym protokołem Bitcoin S V i jest ten, e, powiedzmy, ta płynność, ta, e, transakcja na, tutaj wykorzystywana, wtedy buduje się wartość danej aplikacji pod względem ludzi. Ile tych ludzi używa Bitcoin S V. To nie jest jak Ethereum, gdzie trzeba było najpierw zrobić I C O, wpakować czterech śmiałków, tak jak tutaj, i każdy z nich mówi, że nasza platforma dowiezie wszystko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dostajemy sto milionów i nagle okazuje się, że dziewięćdziesiąt pięć procent z tych projektów już z nami nie ma. Albo jak dostali nawet dwa miliony zamiast dwudziestu milionów, no to nagle kończy się kasa lub po prostu chęci też maleją, bo Lambo stoi przed domem. Także zostawimy to. Teraz dwadzieścia dwie minutki starczy. Przejdziemy do kolejnej audycji w kolejnym dniu lub w kolejnych dniach. Pamiętajcie, że zostało raz, dwa, praktycznie dwa dni i w trzeci dzień już od jutra będzie Genesis Hard Fork, więc będziemy tutaj obserwować na bieżąco, co tutaj się dzieje. Życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.